Siemanko, jestem Pietrek, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku informacyjnym na tym kanale. Będziemy tutaj omawiać wszystko, co będziemy robić na tym kanale. Najczęściej będą dwa odcinki tygodniowo, niestety. Zobaczymy, jak się jeszcze nam wszystko rozwinie. Powiedzmy, że jakby nam się bardzo dobrze to rozwinęło, to byśmy nagrywali nawet jeden odcinek dziennie. Ale przechodząc do faktów, to będzie kanał z grami World of Tanks. Czasami będą eventy, w których będziemy robić nowe rzeczy. Będą live'y czasami, będą odcinki 6 minut 10 góra. Nie będziemy tutaj <laughs> tego brali tak naprawdę tak bardzo na poważnie, no będziemy grać dla zabawy, żeby było fajnie i śmiesznie. Będziemy robić wszystko, aby dostać więcej subów. Tak jest. Teraz będziemy ogólnie wszystkie sprawy organizacyjne, jakie czołgi byście chcieli, żebyśmy grali, czy byście chcieli, żebyśmy grali na tym koncie, na którym już coś mamy, czy żebyśmy od nowa zaczynali. To należy do Was,
Tylko może byśmy dodali, żebyście nie pisali, że mamy zagrać, nie wiem, 10. tierem, bo zanim my tam dojdziemy,
bo nie mamy dziesiątych tierów. Tak. Niestety jesteśmy nowymi graczami. Nie będziemy zbyt dużo, tak jakby, <laughs> nie mamy zbyt wysokich tierów.
nie wymagajcie od nas za dużo.
Nie wymagajcie od nas za dużo. Jakby co, jak chodzi o jakość, jakość jest taka, jaka jest. I będzie taka, dopóki nie będzie więcej subskrypcji. Niestety,
Znaczy później może nawet jeżeli będzie mało subskrypcji, postaramy się coś zrobić, ale chcielibyśmy, żeby jakoś kanał się na razie troszeczkę chociaż zaczął rozwijać, a później zmienimy.
tak. Tak. Tak jest. Teraz na razie nagrywamy z telefonu, sorry za głos, za wszystko. Głos jest zniekształcony, jakby co, bo ogólnie wszystko zniekształca głos. Wszystkie czołgi, jakimi będziemy grać, to będą czołgi tylko z naszych kont, mojego i kolegi, który tutaj się przed chwilą odezwał. Tylko z naszych, niczyich innych, jakby co. Będziemy grali, będziemy wrzucali każdą grę, w której będziemy coś robić i w której nam się uda coś nagrać. No.
Tyle takich informacji o kanale. Teraz trochę dodamy informacji o czołgach. Tutaj to jest mój ulubiony czołg KW1S, przednia płyta 75 mm, bok i tył 60.
Tylko tak mniej dokładnie.
Pancerz wieży nieprzebijalna 100 na 90 na 90. Garnek, działo 122 mm. Tutaj mamy informację. Średnie uszkodzenia 390, 390, 465. Duże. Dobra, tutaj mamy teraz drugi czołg. To będzie Panzer dwójka. Tutaj mamy pancerz 30 na 20 na 15. Na pancerz wieży 30 na 15, 15. Tutaj mamy PZ1. Tutaj to o pancerzu lepiej nie mówić, bo tutaj prawie w ogóle go nie ma. Działo. Pierwszy tier, działko, penetracja 23, uszkodzenia 11. Też tragedia. <laughs> Teraz tutaj Panzer trójka A. Tutaj działko 3,7 milimetra, centymetra. Tutaj idziemy na DW2 jakby co. Chyba że chcecie, żebyśmy poszli na coś innego. Tutaj mamy taki czołg. Tutaj Panzer 2G. Tutaj mamy lepsze działko. Tutaj też lepiej o pancerzu nie mówić. Tutaj działko mamy 2 cm. Penetracja uszkodzenia też 11. To zaraz tutaj mamy marderka. Tutaj to jest już niszczyciel czołgów. Też nie mówić o pancerzu. Na razie mamy tutaj 7,62 cm. Czwartotierowe działko.
Trzecio. A.
Czwartotierowe działko. Tutaj też o pancerzu lepiej nie mówić, bo go nie ma. Tutaj mamy Isuczka 76. Tutaj też lepiej nie mówić o pancerzu. 25 na 15 na 15. <clears throat> Otwarty przedział, jak w większości tych niskotierowych tych. Działo 76 mm z trójka. No. I na razie to tyle. To chyba kończymy teraz. Teraz będzie. Na razie to będzie koniec. I do widzenia i cześć!